Cześć Wam, dzień dobry. Dzisiaj jadę do austriackiej miejscowości Sölden. Dülden. Dülden? Skąd Ötztaler GLETSCHERSTRAßE? Ja pierdzielę. Mogli to prościej nazwać. Spróbuję podjechać pod lodowiec Rettenbach. Rowerem oczywiście. Jestem na miejscu, na parkingu. Zobaczcie, ilu rowerzystów, wszyscy na MTB. Nie wiem, czy słońce nie razi. Jak to wygląda? Widzę, to tylko jestem jedyny na szosie. Pogoda dopisuje, chociaż zresztą nawet jakby deszcz padał, czy było, nieważne jaka by pogoda nie była, i tak bym tu przyjechał. Nie pytają o pogodę, jeżdżą też, gdy pada deszcz. Nie pytają o pogodę, jeżdżą też, gdy pada deszcz. Czy jest zimno, czy jest plucha, tu prognozy nikt nie słucha. Jeżdżą w dzień, jeżdżą w nocy, zła pogoda nie zaskoczy. Nie pytają o pogodę, jeżdżą też, gdy pada deszcz. Dobra, teraz już tak na poważnie całkiem. Pogoda jest piękna, ale jest tylko 10 stopni i warto może troszeczkę się rozgrzać, pobiegać, porozciągać. Bieganie, rozciąganie. Hello, co to średniowiecze? Jogging i stretching się teraz mówi.
To mi się podoba. O to chodzi.
O co?
No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Jego tu miało nie być. <laughs> Nie wiem, skąd on się wziął. Ale dobra. Ja się muszę szykować. Rower trzeba poskręcać. Przebrać się, no i w drogę, nie? Dobra, ja i Iwa jesteśmy gotowi. I lecimy, tak więc widzimy się na trasie.
Jestem na trzecim kilometrze. Na razie jest wszystko ok. Jak widzicie, nie, może tego nie widać, ale jest pod górę. Nie jest tak stromo jak na Hochalpenstrasse, a ona jest dla mnie tutaj punktem odniesienia do tego, co się tutaj dzieje, jaka to jest droga. Dobra, zerknijmy jeszcze, proszę, pokażę Wam widok na Sölden z góry. No widoki są po prostu rewelacyjne.
Lasy, pola, pastwiska, koszą traktorem. O.
A dla miłośników jazdy nieco bardziej ekstremalnej na MTB, nie wiem czy widzicie, to też tutaj jest raj. Kolejką gondolową właśnie z Sölden, rower do kolejki gondolowej, do góry i potem tu chłopaki zjeżdżają, bardzo proszę. Jaka droga jest. Raj, po prostu raj. Ale nie dla mnie. Nie dla mnie, ponieważ moja pielucha, którą mam w tych spodenkach, by nie dałaby rady z tym, co bym tutaj zrobił. Tak więc, ale jeżeli ktoś lubi, to bardzo proszę, tutaj też jest raj, nie tylko dla wspinaczka dla szosowców. Ale ja cisnę dalej. A tutaj taka mała niespodzianka na drodze sobie, tuż przy bramkach wjazdowych. To chyba kuzynostwo krowy Milki. Bardzo proszę. Blokują przejazd i tyle.
Jakie jeszcze zwierzęta tutaj spotkam na drodze?
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Z ptaków kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki, gęsi, łyski, bekasy i cietrzewie.
Za mną 7,5, ale tu jakieś osy latają, czy inne robactwa. Dobra, 7,5 kilometra. Jest ok, nie jest tak źle. Nie jest tak źle, póki co. Zobaczymy później, jak będzie. Co na siebie tutaj zwraca uwagę? Słuchajcie, bramki, no nie wiem, no kawałek stąd. Nie wiem, 500 metrów może. Zaczynają się bramki i tak jakby się tutaj zmieniał, no nie, krajobraz to nie, bo góry są, no ale spójrzcie, że już nie ma drzew. Tu ostatnie drzewa rosną i proszę bardzo, już jakby nieco inne góry i nieco jakby chłodniej. Dobra, fajnie, ładnie, pięknie. To ja cisnę dalej, bo tak, do później. 10 kilometr. Jestem na wysokości 2335 metrów nad poziomem morza. Podjazd, jak wcześniej mówiłem, w miarę ok, ale teraz się zaczyna, bardzo proszę, spójrzcie. Cholera wie, ile to ma procent, ale dużo, dużo to ma. Autobusy, jakby ktoś chciał, to też jeżdżą. Nie wiem, czy widzicie, pod lodowcem Rettenbach, przy znaczku parking jest na zielono odhaczone, że jest czynny, ale reszta nie. Natomiast pod drugim lodowcem Tiefenbach jest parking, jest kolejka linowa, jest restauracja i tunel. To pojadę najpierw tu, pod jeden, a potem pod drugi. Bardzo proszę, to za moimi plecami lodowiec Rettenbach.
To tutaj chyba w październiku, nie pamiętam, jest inauguracja w narciarstwie alpejskim, super gigant. No trzeba być gigantem, żeby na nartach zjechać z takiej góry. Ja dziękuję, wolę rowerem. Proszę, tak tu wygląda. Ładnie jest. Piękne góry. Viper. To nasz pierwszy śnieg tego lata. Dobra. Lecę dalej. Nie ma co. Ale ładnie tu. Kurczę, muszę jeszcze powiedzieć, że jestem na wysokości chmur, więc można powiedzieć, że <laughs> bujam w obłokach. Dobra, nie przedłużam. Lecę dalej. Jeszcze mamy drugi lodowiec chyba. Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteś wielki.
Ja przepraszam, pytanie. Do Biedronki którędy?
Na dół.
A co to się było? Jeszcze znalazłem jeden wyżej punkt tutaj przy lodowcu Rettenbach. Tu bardzo proszę, jesteśmy na wysokości 2798 metrów i 16 centymetrów, żeby nie było. To jak wejdę tak, tu na stopień, o ho, ho, to już w ogóle jestem wysoko. Dobra, i teraz udajemy się, drodzy widzowie i hejterzy, a to też widzowie w sumie, pod drugi lodowiec, dobra. Tunel, który widzicie za moimi plecami, jest najwyżej położonym tunelem w Alpach. Zresztą cała ta droga jest najwyżej na pewno położoną drogą utwardzaną w Alpach. I niedługo udamy się do miejsca, gdzie rowerem szosowym wyżej w Alpach już nigdzie indziej się nie pojedzie.
Jesteśmy w tej chwili w najwyższym punkcie, gdzie można dojechać rowerem szosowym. W najwyższym punkcie w Alpach. Tutaj powinna być tabliczka, ale jej nie ma. Ale z internetu się dowiedziałem, jest to wysokość 2829 metrów nad poziomem morza. Także dosyć wysoko.
I kto jest zebeściak?
Idę się dowiedzieć, czy da radę kolejką podjechać, bo nie musimy kończyć jeszcze filmiku przecież. Także ciąg dalszy do później. Mamy bilety na gondolę. Rowerem niestety już wyżej się nie da. Chłodno tu już się robi. Dobra, jedziemy, siadamy, maski zakładamy i lecimy dalej wyżej. Jak widzicie, jesteśmy na wysokości 3249 metrów nad poziomem morza. Chyba że nie widzicie, nie wiem, bo zaszaronione jest. I tu jest taki jeszcze taras widokowy, <clears throat> na który wejdę, żeby wam pokazać widoki. I proszę to docencie, że to robię, bo naprawdę z moim lękiem to nie jest łatwe. Dobra, wizyta na samym szczycie lodowca dobiegła końca. Czas zjechać rowerem na dół. Trochę muszę się cieplej teraz ubrać, bo to wiecie, zjazd. A podobno Jan Ullrich powiedział o tej trasie, że jest nieludzka. Nie wiem. No fakt. No ja porównuję do Hochalpenstrasse. Fakt, to było 2 lata temu. Teraz na pewno jestem mocniejszy. Mam mocniejsze nogi. No ale wydaje mi się, że jednak nie jest aż taka straszna, jak się wydaje. Dlatego Herr Ullrich, die Strecke ist nicht so schwer, wie Sie gemeint haben.
Także znam trudniejszą. No dobra, zjechałem już na dół. Sam zjazd, no zjazd jak zjazd, był dość szybki, ale też nie szalałem, bo
Sorry. Ale nie chuja.
mając skarpę w dół, nie czułem tego za bardzo się komfortowo, ale na spokojnie. No, ręce bolą od trzymania hamulców. Co jeszcze chciałem powiedzieć?